Dobry, smacznego.
Poszło?
Dobra, przyszedłem do szwagra tu naostrzyć ten łańcuch w jakąś wimadle. No, ktoś tam mówił o tych sprężynach. Nie wiem. No, ona tak się rusza, nie? Filtr też już do wymiany widzę. Nie zaglądałem do tej piły, wam powiem, odkąd kupiłem pilarkę. To ta piła 2 lata chyba tylko była używana do drzewa, drewna, do konstrukcji, a tak to ona jest z domu. Z którego ona jest? 15 roku. No jeszcze chodzi. Dobra, to jak tylu znawców jest od ostrzenia łańcuchów, to zaraz tu majster wam pokażę. Tamtą stronę już przeleciałem. Trochę, nie wiem, gdzieś rączkę zgubiłem, ale... No co, no mam tą oryginalną ostrzałkę, no i lecę, no. Po 4 razy, a jeszcze dzisiaj tam <clears throat> po cegle poszedł to. Ale dużo już mi nie zostało, bo... Kurwa. Chujowo tu się ostrzy, bo mi przeszkodza to imadło. O, ten dostał gola. Tu jest ta kreska, no ustawiam mniej więcej. Ktoś tam mówił o tej ostrzałce elektrycznej. Mi jak kiedyś gościu naostrzył w serwisie ostrzałką elektryczną, to pół łańcucha od razu nie miałem. Da się to naostrzyć. Tylko właśnie musi być sztywno, a nie tam w łapach. Na szybkości. Ten pilnik może też już swoje wyostrzył. Tamte strony mi się lepiej ostrzyło. Nie wadziło mi się to. Siemaneczko, witam, kolejny dzień. Tak widzicie, rozpierducha. Tutaj majster Kamil kotwi murłatę. To znaczy wierci pod kotwę chemiczną. No chyba będzie trzymać, jak takim wypierdzielił, nie? No bo tu jest strop i pustak później pod spodem. Że czyścimy i nakładamy.
To nakręcamy. Nakręcamy.
Starczą nam te dwie kotwy?
Tak.
Czy dziadek zaraz znowu będzie gnął? A nie wiem, czy ta kotwa potrzebuje.
Trzy sztuki ma.
O. Jest 24 godziny od, no niecałe odstawienia tych kotew. Kręcę. Tu ona troszkę piała nam do góry. Ta trzyma. Może było dobrze odpylone i trzymał. Wczoraj, no, co my wczoraj zrobiliśmy, no. Te krokwie. Dzisiaj dołatowaliśmy to z góry na dół. Komin jest postawiony, no i tak za dużo wczoraj to nie wiem. No wczoraj to dubanina była.
I co?
No, trzyma.
Ale to jakbyśmy chcieli, to musielibyśmy na wolną kontrłatę i łatę, tak?
No, trzeba mieć kontrłatę i łatę. No i trzeba, o właśnie, to się dzisiaj tu nagra ten.
Ale przybijamy to tak też.
Co przybijamy? Nie, położymy tylko i... Tylko tył.
Ale w tym wymiarze to zaraz coś zapchamy, nie?
Poczekaj, no będzie trzeba...
Ja to jest potrzebne?
Nie. No niech to wyrzuć to i... Ty, a to jest potrzebne? Dobra, myszy gdzieś się muszą pierdolić przecież. Trochę to żeśmy obmurowali, że po prostu tu jakiś styropian kiedyś dołożyć. Nie kiedyś, tylko trzeba będzie, ale tu już pewno dziesiątka wejdzie. Ta.
Jaśka, jakiś kawałek kontrłaty totalnie i płaty na się. Znajdzie tam coś? Kawałek łaty.
Trzyma jak złe.
Powiedz, które to.
Ile to miało być? Będzie dla dwóch.
No nie, no to te ostatnie, no to będzie 100 ileś. 105, zobacz. W sumie to będzie 100, 111. 111 minus deska.
108. Ostatni. 108. Czekaj.
To weź z tamtej strony zrób równo kozła.
No, czekaj. Mamy to, ale to jakby lepiej, jakby to było przykręcone, trochę mi się wydaje. Tak się, nie, wiesz jak to jest? Wiesz jak to jest?
Aha, dobra. Dobra, znaczymy tutaj.
Czekaj, chuj tam to chwilę. Nie zbawia mnie to.
Ile my znaczymy? No, grubość, długość łaty. Wielokrotność łat minus plus cała łata, bo to musi być dół łaty i jeszcze i minus deska, no czyli 105 plus 6 minus 3, 108.
Jest, nie, tu jest trochę dobra. Chuj tam do narysowania, później wiesz. A teraz to jest pewne jak w banku i...
Ech. Dobra, bo już się te zagadałem, a tu jeszcze przecież
108, ja?
suche te murłaty, mam nadzieję, że się to nie poluzuje, bo tu już później to łapy nie włożę. Dobra, mamy piony. Zobaczcie, jak pięknie tnie. Mówiłem, że trzeba to kurwa naostrzyć jak te. Ty pokaż kapelusik widzom. A któremu dzieciokowi zajebałeś? Tero to ta.
Przywiozłem tu do siebie na budowę ten tynk mozaikowy tutaj do wiatrołapu. I mówię, a włączę kamerę przy okazji, nagram coś. Tu ma być stać taki słupek, oczywiście tutaj. No i ten słupek z pierwszym razem przyjechał niekompletny. My bardzo długo tego nie rozpakowywaliśmy, no i już nie dało się tego odesłać, więc kupiliśmy drugi. I nie wiem właśnie, czy to jest to, tylko że wiem, że tu drzwiczki czy coś było ukruszone, utrącone i to jest z powrotem odesłane. No i nic nie mogę blatu tu wyliczyć, nic. No i kuchnia na razie stoi i kwiczy. Trochę żerandoli pomontowałem, ale też zabrakło mi ślimaków, to kiedyś w sobotę było, no i też dałem sobie spokój. Tu mamy w korytarzu, tu jakieś biurko wjechało do tego starszego. No i łazienka na razie jest tak, no jest prysznic, jest kibelek, no ja kibelek nasadzany zrobiłem, nie robiłem gawieritu, nie wiem. To takie piczki z beliczki wam powiem, te zawiasy tutaj bardzo mocno trzeba do góry wyciągać, żeby tam nie szorowało. No i co jeszcze? No kurwa, to już, to też mnie już... O, słuchajcie, patrzcie, no. Takie dali oryginalne, tak? No i jak ja tam mam przegiąć, żeby to tam zamontować? To nie wiem, czy tu jeszcze powinienem wkręcić, ale gdzie to bardziej wkręcę? No i to jeszcze jest pół bidy, bo szwagier mi to dorobi. Może by to kurde wkręcił. No nie chcę tego przeginać za bardzo, żeby... Tu już się woda leje, a... No i to ogrzejnik drabinkowy. No tak z ważniejszych rzeczy. Piec już nie chodzi chyba ze 3 tygodnie. Tu panele kiedyś skończyłem, no i tu może jutro się wezmę. Sobota jest, no to się wezmę za ten, może obmaluję to, ogruntuję to. No i może ten tynk się położy, tynk od góry do dołu, tam żadnych lamperii nie robię, bo... A, statywik sobie kupiłem trochę do kamerki, ale nie wiem kiedy ja tym... Tak w ogóle nie mam czasu na głowę założyć, a jeszcze... No ale przyda mi się do tego. Na przykład do lasera tego małego, krzyżowego. To kupiłem sobie takiej, no do przystawkę, żeby GoPro założyć. O, nasi tu byli, widzę. Tu kiedyś było okno otwarte, to już uchylone, zaciekło, ale no nie widzę śladu, aczkolwiek są takie. O, tu taka, no to młodzież wszystko, no. No kontakty powjeżdżały. No tak powoli, powoli, no. Kontakty. Gniazdka, co ja pierdzielę. No żeby te drzwi przyszły też popodklejałem tu, no bo tu ma być 2,6, no jest podklejone. No i tak nic, trochę tu ogarnąłem ostatnio, żeby Ojej, żeby tu, bo tutaj to był Armagedon tych klei, tego wszystkiego, ale te płytki, nic im tu nie jest. Tu zamontowałem już też ten kontakt tym, no i tu będzie tak utopione, bo tak będzie, no. To jeszcze tam muszę jedno kupić, bo nie wiem, dlaczego nie było. No i gniazdko, kontakty trzeba. No i tu o, mój syn oczywiście też. Nie wiem, czy salon to jest cały do przemalowania, nie? To w ogóle nie wiem, czym to zrobić. To jest marker, nie? To może by powycierał, bo to but czy coś. O. No jest takich. No tu jest najwięcej ludzi zawsze i zawsze tutaj jest brudno. No nic więcej tutaj się nie zmieniło.